Ofiara Boga Ojca. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Jedną z najbardziej wzruszających i niebywałych scen w Starym Testamencie jest moment, kiedy Abraham chce złożyć ofiarę ze swojego syna. W tamtych czasach było to dość powszechne wśród ludów, których, wokół których, które żyły wokół Abrahama. I Abraham był bardzo doświadczony od samego początku, wybrany przez Pana Boga, bardzo doświadczany w wierze. Bo Bóg go wybrał i powiedział, obiecał mu, że będzie ojcem licznych narodów, a przy tym nie dał mu syna. W wieku stu lat Abraham jeszcze nie ma spadkobiercy. I wtedy Bóg obiecuje mu, że da mu syna. I tak się staje. Dziewięćdziesięcioletnia Sara rodzi Izaaka, którego Abraham miłuje. Czytamy w Piśmie Świętym. A po tych wydarzeniach Bóg wystawił Abrahama na próbę. Rzekł do niego: Abrahamie, a gdy on odpowiedział: oto jestem, powiedział: weź twojego syna jedynego, którego miłujesz, Izaaka, idź do kraju Moria i tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków, jaki ci wskażę. I co zrobił Abraham? Nazajutrz rano Abraham osiodłał swojego osła, zabrał ze sobą dwóch swoich ludzi i syna Izaaka, narąbał drewna do spalenia ofiary i ruszył w drogę do miejscowości, którą mu Bóg wskazał. I tak szedł z nieświadomym niczego Izaakiem przez trzy dni. Kiedy już pod, y, wchodzili na górę, na której miał Abraham złożyć ofiarę, Izaak odezwał się do swego ojca Abrahama. Ojcze mój, a gdy ten odrzekł: oto jestem, mój synu. Zapytał: oto ogień i drwa, a gdzie jest jagnię na całopalenie? Abraham odpowiedział: Bóg upatrzy sobie jagnię na całopalenie, synu mój. I szli obydwaj dalej. A gdy przyszli na to miejsce, które Bóg wskazał, Abraham zbudował tam ołtarz, ułożył na nim drwa i związawszy syna swego Izaaka, położył go na tych drwach na ołtarzu. Potem Abraham sięgnął ręką po nóż, aby zabić swojego syna.
Tutaj, żebyście sobie to lepiej wyobrazili, mam taką Biblię prostą. Widzimy Izaaka leżącego na ołtarzu, na drewnach, a Abraham podnosi nóż i wtedy ukazuje się anioł. Ale wtedy anioł pański zawołał na niego z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie. A on rzekł: oto jestem. Anioł powiedział mu: nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet twojego jednego syna. Abraham obejrzał się poza siebie, spostrzegł baranka uwikłanego rogami w zaroślach. Poszedł więc, wziął baranka, złożył w ofierze całopalnej zamiast swojego syna i dał Abraham miejscu temu nazwę Pan widzi. Bóg powstrzymał rękę z nożem, którą Abraham podniósł na swojego syna. Nie przyjął tej ofiary. Przyjął chęć złożenia tej ofiary, przyjął posłuszeństwo Abrahama, ale nie pozwolił zabić syna, którego mu dał. Ale czy pomyśleliście sobie kiedyś, że jest też On ojcem? Bóg, Ojciec, też ma swojego jedynego, umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa. I w tym krzyżu, który wam wczoraj pokazywałem, właśnie też jest pokazana ofiara. I to nie jest mniejsza ofiara, ale to jest o wiele większa. To, co zrobił Abraham, było obrazem tej ofiary, którą złoży Bóg Ojciec w Jezusie Chrystusie. Bóg Ojciec, który powstrzymał Abrahama przed zabiciem swojego syna, nie powstrzymał ręki żołnierzy biczujących Jezusa, nie powstrzymał ręki podnoszącej młotek i przybijających Jezusa do krzyża, nie powstrzymał włóczni żołnierza, który Jezusowi przebił bok. Tak Bóg Ojciec umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Czy potrafimy sobie wyobrazić, jak, jakie motywy, jakimi motywami kierował się Bóg Ojciec, który nie powstrzymał się przed złożeniem ofiary dla nas? Bo jest to ofiara złożona dla nas. Z jakiego powodu Jezus umiera? Umiera za to, żeby zbawić nas, żeby nas wybawić od śmierci. On bierze na siebie i karę, i śmierć, żeby nas, dzieci Boże, wybawić od śmierci. Wiecie, kiedyś byłem w Kazachstanie i widziałem tam ofiarę Abrahama przedstawioną nie tak, jak widzieliście przed chwilą na tym obrazku, ale troszeczkę inaczej. Tam Abraham już złożył ofiarę. Na tym ołtarzu płonie ten baranek. Abraham obejmuje swojego syna swoim ramieniem i wpatruje się w ikonę Jezusa, Jezusa Zmartwychwstałego. I ja chciałem, chciałem, żeby kiedyś powstał taki kościół, w którym byłaby właśnie zestawiona ofiara Abrahama z tą ofiarą, którą złożył Bóg Ojciec, którą złożyła też Matka Boża. Popatrzmy teraz na, te, na ten obraz. Maryja jest też w pewien sposób ikoną Boga Ojca. Ona też składa ofiarę ze swojej miłości, ze swojego Syna jedynego, tak jak Bóg Ojciec. I popatrzcie, ona to jest baranek złożony. To jest Jezus Chrystus. A gdzie jest Izaak? Gdzie jest Izaak? To jest Izaak. To jest Jan. Uratowany. A w, w tej osobie Jana, jest, któremu Jezus powiedział, patrz, oto matka twoja, oto syn twój, jesteśmy my wszyscy uratowani. I Maryja, popatrzcie, patrzy na, na Jana. Nie patrzy na Jezusa, patrzy na uratowanego Jana. Tak jak Abraham obejmuje uratowanego Izaaka, tak Maryja wpatruje się w Jana, tego, który został uratowany. A to jest ofiara, która została złożona, ten baranek, Jezus Chrystus. I wszystko to się dokonało po to, żeby uratować Jana, uratować też wszystkich innych, i mnie, i ciebie. To jest nie do pojęcia. Ja tego nie pojmuję. Nie potrafię zrozumieć ofiary Abrahama, tej wiary Abrahama. I nie potrafię zrozumieć też tej ofiary Boga Ojca. Ja tak czasami w szkole, kiedy mieliśmy lekcję o Wielkim Poście, robiłem z, z młodzieżą takie doświadczenie. Mówię, postawię wam szóstkę, jeżeli kto z was najdłużej będzie trzymał tak ręce w powietrzu roz, rozłożone, kto z was dłużej wytrzyma? I bardzo szybko te ręce w większości opadały, po prostu mdlały.
Niektórzy, którzy trzymali dość długo, ale w końcu te ręce opadały. I ja im to robiłem, ten, te, te, to, to nie, nie po to, żeby im postawić tę szóstkę, ale żeby oni zrozumieli pewną ważną prawdę, że dla Jezusa Chrystusa łatwiej było zejść z krzyża, oderwać się od tych gwoździ, niż im opuścić ręce. Ale Jezus jednak trzymał te ręce. Bóg Ojciec podtrzymywał te ręce, bo w Jezusie Chrystusie też Bóg Ojciec trzymał te ręce, które mógł w każdym momencie odpuścić, puścić, ale wytrzymał do końca, żeby się ofiara dokonała, żebyśmy zostali uratowani, żebyśmy zostali zbawieni. Słuchajcie, nie sposób jest opisać, co przeżywa Bóg Ojciec, kiedy patrzy na ofiarę swojego jednorodzonego Syna, którego miłuje. Abraham miłował swojego Syna, a jakże bardzo Bóg Ojciec miłuje Jezusa Chrystusa w tych teofaniach, czyli objawieniach i podczas na górze Przemienienia, na górze Tabor, o którym mówiliśmy, i w, rzek, w rzece Jordan. Bóg Ojciec mówi, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Mój Syn umiłowany. Umiłowanego Syna. Jakaż musi być miłość do Jana, do mnie, do ciebie, żeby umiłowanego wystawić na takie cierpienie, na taką próbę. Czy zdoła ktoś to pojąć? Czy zdoła ktoś to wytłumaczyć? Tę szaleńczą miłość Boga, Boga Ojca, który patrzy na tego, na Jana, na mnie, na ciebie, na wszystkich grzeszników, na dzieci Boże. Baranek zabity. Niech was błogosławi. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w miłości Chrystusa.